Jak ona tu będzie spała? Pogoda jest dziś wspaniała! Zrobię sobie zdjęcie tam. Utrzymać jej nie mogę. Auć! Spadło mi na nogę! Zaraz będą polubienia. Liczba ciągle się zmienia. Co ona tu wrzuciła? Ile śmieci naznosiła? Chyba wszystkie rzeczy mamy. Teraz projekt zaczynamy. Sterta w łóżko się zmienia. Sprawdzę, czy ma polubienia. Dużo więcej niż ja. Wiem, co mi przewagę da. Przemaluję na czarno swoje łóżko całe. Pędzel w ruch i będzie doskonałe. Co sądzicie, moi mili? Wszyscy widzowie bardzo to polubili.
Pokażę ci coś fajnego. Mam aplikację do tego. Ojej, zepsułem nasze zraszacze.
Hmm, muszę wyłączyć tę wodę.
W taką deszczową pogodę zwierzęta schronienia szukały. Pod butem się schowały.
Koniec tego podlewania. Biorę się do budowania. Na kawałki potnę cały. Zrobię otwory, by zwierzęta zamieszkały. Spodoba im się bardziej, jak zmienię kolory. Chodźcie śmiało, to wasz domek od tej pory. I jeszcze obcas wezmę sobie. Tutaj dla ptaka małą dziuplę zrobię. Teraz wszyscy miejsce mają. Moi widzowie to nagranie uwielbiają. Co ty lwie taki wesoły? Bo idziemy do szkoły. Z parasolem super się leci. Witam moje małe dzieci. To jest nowa sala z lekcjami. Możecie płacić monetami. A ja nie mam czym zapłacić. Będę musiał sam sobie radzić. Zapraszam do tamtych drzwi. Chyba ty. Napisz literki na tablicy. Soczek dla każdej mojej uczennicy. Mnożę, dzielę i dodaję, nic się nie poddaję. Pora na przerwę, z arbuzem się rozerwę. Mam pięknego arbuza dla takiego łobuza. My też owoce chcemy, wszystkie monety dajemy. Starczą tylko dwie. O no nie, za niska ta cena. Ale proszę, arbuzy dwa. Zjadłyśmy arbuzika, a teraz chce nam się sikać. Łazienki są dwie. Do tej po prawej lećcie. Pora na zamianę. Panią z lewej tutaj damy, panią z prawej do tej klasy. Takie to są wygibasy. Jeszcze czapka i rolki, małe swawolki. Problem mam, nie sięgam tam. Wiem, wdrapię się. Dosięgnę cię. Mało brakowało, wszystko zleciało.
O, takie nosze.
Podaj mi proszę.
Chyba żartujesz. Ty nie potrzebujesz.
Wiem, co zrobię. Wydłużę nogi sobie. Spodni potrzebuję. To mi pasuje. Czuję się wspaniale.
Nie wierzę wcale.
Ciekawe, co tata powie. Auć, mam guza na głowie.
Hmm, wyglądasz inaczej. Jak cię zmieścimy? Tu cię posadzimy. Ruszamy w drogę.
Ja tak nie mogę. Owady wszędzie. Zaraz prysznic będzie. Zmyć to muszę. Potem się wysuszę. Spać mi się chce. Nie mieszczę się. Chcę być niska. O, podłoga śliska. Pomóż mi, lwie. Nie ruszaj się. Au, bolało. Wskakuj śmiało. Gips tu wrzucimy i cię odczepimy. Brat cię uratuje. Bardzo dziękuję.
Pić bym chciała. Jedna została.
Chyba żartujesz. Ty nie potrzebujesz. Chcę przejść na drugą stronę, ale pali się światło czerwone. Za szybko jechałam i nie wyhamowałam! Ale cię uratuję i bezpiecznie wyląduję.
Mniam, mniam, pyszna przekąska, jadę dalej, droga wąska.
Moja pizza, już jej nie ma, ale słabo jakaś ściema. W nagrodę coś ci zaczaruję, nową pizzę ci podaruję. Pizzy mam całą wieżę, aż sam w to nie wierzę.
Stop, tyle pizzy to przesada. Brzuch ci to porozsadza. Proszę tutaj prześwietlimy i twój brzuszek zobaczymy.
A to ja żołądek. Proszę o jedzeniowy rozsądek. Jeśli pizzą mnie napchasz, to chyba umrę. Za pizzę podziękuję, czegoś innego spróbuję. Ale zapach nos wiercący.
Hmm, jedna pizza może być.
Ale od pizzy będę tyć. Resztę pizzy podzielę. Proszę bardzo, przyjaciele.
E, te buty pachną brzydko, jakby kupką albo rybką. Ale smród, uciekam na drzewo. Ja też się chowam, kolego.
Ja też czuję ten smród, ale zostawiła but. Zawołam moją psinkę, on znajdzie księżniczkę.
Uch, taki smród, jaka put.
O nie, kolego, uciekam na drzewo.
Uh-oh.
O, potrącił mnie smok. Bucik zrobił niezły skok. Znalazłem księżniczkę za krzakiem schowany. Hmm, jak to rozegrać, myślę zakłopotany. Jeśli mydło zaproponuję, to księżniczka mnie skasuje. Wiem, lepszy pomysł. Mydło buty. Świat już smrodem nie będzie zatruty. Deszcz spadł, a buty się spieniły, ale stopy mi umyły. Dam ci prezent niewielki. Proszę, oto pantofelki. Pomysł bardzo słaby. Buty zmieniły się w żaby. Ojej, jeszcze szybciej się nie da, bo owoce gonią mnie. Wybaczcie, że tu wjechałem. Przed lawiną uciekałem. Pomysł przyszedł mi do głowy. Nawet mam tu plan budowy. Ja podstawę przyszykuję. Walców teraz potrzebuję. Wiem, że tutaj są kryształy, lecz mi niepotrzebny cały. Młotek, dłuto i już mam. Teraz tylko zawieźć tam.
Ah.
Wiertła mam przygotowane, dziury w walcach wykonane. Lawa nam zapewni grzanie. Przyszedł czas na wypełnianie. Wpierw truskawki testujemy. Wszystko zaraz sprasujemy. Ale pycha, więcej chcę. Do roboty bierzmy się. Są owoce do wyboru, według smaku i koloru. Przy okazji posprzątamy. Szybko idzie, stos już mamy. A ja wodą ten podleję. Taki owoc znów pęcznieje. Chyba fajny pomysł mam. Najpierw arbuza w rurkę zwijamy. Po popiciu mała chwila. Arbuz rośnie w nas jak piłka.
Wow.
Gdzie ona się zgubiła? Swój but tu zostawiła. Kamera mi pomoże. Sprawdzę w tym otworze. Czas by spojrzało oko, czy jest gdzieś tam głęboko. Lecz siostry lwa nie było. Co tu się pojawiło? Kamerę mi porwało. Coś jeszcze mi zostało. Wykopię dziurę sobie. O co ja teraz zrobię? Kryształ tu położę. To chyba nam pomoże. Ojeju, co się stało? Trochę zabolało. Ratunku! Zostaw mnie! Zaraz uratuję cię. Już brak mi tchu. Co tu dzieje się? Mam rozwiązanie. Już grzeją promienie.
Czuję pieczenie!
Siostra złapana. A to dla pana. Dziś surfujemy. Chodź, poskaczemy. Uwaga, próbuję. Fali nam brakuje. Patrz, co tu mamy. Teraz wcinamy. Tak zjadali, aż pozasypiali. A on gdzie? Obudź się. Chodź, mój miły. Brak mi siły. Świat wiruje. Plecaka potrzebuję. Spróbujcie tego. Skoczę do niego. Zabieram cię. Ech, jednak nie.
O-o.
Nowy pomysł mam. Wózek wam dam. Ja chętnie pojadę. Teraz dam radę. O, moja głowa. Zupa gotowa? Wiem, co zrobimy. Koła odczepimy. Sprężynę zrobię. Poskaczcie sobie. Bardzo ci dziękuję. O, super się czuję. Jej, wreszcie mam coś dla ochłody. Teraz ja zjem twoje lody. Stój, ty złodziejaszku mały. Ups, wiruje mi świat cały. Zamknę bramę do tunelu. Żegnaj, mój lwi przyjacielu. To nie tunel, jak stąd wyjść? Sprawiedliwość musi przyjść. U mnie jest od celi klucz. Ty się bycia lepszym ucz. Znów jest spokój w naszym mieście, więc odpocznę chwilę wreszcie. Młody lew śpi, wiem co zrobię. Mały orku, pomóż mi! Smutno tak, gdy się tu tkwi. Weź ten klucz i otwórz drzwi. Już nie będzie smutno ci. Dzięki, dałeś się oszukać. Siedź tam, mnie nie będą szukać. Klucz wyrzucę i nie czekam, tylko szybko stąd uciekam. Budź się prędko, młody lwie! Co? Co tu dzieje się? Gdzie jest klucz? Kraty są ze stali.
Słyszę płacz syna w oddali. Czemu, powiedz, młody lwie? Syn mój tam znajduje się. Klucza brak mnie nie powstrzyma. Przecież siłę mam olbrzyma.
Świetnie się tu w lesie czuję. Czemu pech mnie prześladuje?